Witam Cię na kolejnej medytacji. Ja jestem Ewelina i dzisiaj zapraszam Cię na dziesięciominutową podróż do głębi Twojego istnienia. W tym wirze naszego życia, pełnego zgiełku, pośpiechu, łatwo pogubić się i zagubić poczucie jedności z samym sobą, z naturą i z całym wszechświatem. Dlatego dziś pozwolimy, by oddech stał się mostem, bramą do tego niezwykłego połączenia. Pomyśl, on jest z tobą w każdej chwili. Zacznijmy. Znajdź pozycję, w której twoje ciało może całkowicie się poddać. Usiądź lub połóż się wygodnie, tak by czuć pełne wsparcie podłoża. Poczuj, jak grawitacja delikatnie przyciąga cię do ziemi i ugruntowuje twoje istnienie. Delikatnie zamknij oczy lub pozwól, by twój wzrok spoczął w miękkiej, nieostrej perspektywie. Teraz skieruj całą swoją uwagę na oddech. Nie na zwykły, mechaniczny akt, lecz jako kosmiczny przepływ i odpływ. Poczuj, jak z każdym wdechem twoje ciało wypełnia się energią, nie tylko powietrzem, ale esencją samego wszechświata. Weź głęboki wdech i delikatny, spokojny wydech. Wdech i jeszcze raz wydech. Wyobraź sobie, że to światło, miłość, spokój, które wlewa się w każdą komórkę twojej istoty i że z każdym wdechem czujesz, jak uwalniasz wszystko. To, co ciężkie, co zbędne, lęk, napięcia, wątpliwości. To tak, jakbyś oddawał je z powrotem do wielkiego kosmicznego oceanu, gdzie mogą zostać przetransformowane. Pozwól, aby twój oddech stał się długi, głęboki i równomierny. Poczuj, jak z każdym wdechem rozszerza się nie tylko twoja klatka piersiowa, ale całe twoje wnętrze. Poczuj przestrzeń. Wdech i spokojny, powolny wydech.
Poczuj, jak całe twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej i coraz bardziej. Zapada w stan głębokiego spokoju. Myśli mogą pojawiać się i znikać. Nie łap ich, nie oceniaj. Po prostu pozwól im przepływać. Pozwól im przepływać, zawsze wracając do kojącego rytmu twojego oddechu. Weź jeszcze raz głęboki wdech i powolny wydech. Wdech i wydech. Poczuj teraz, jak ten rytmiczny oddech łączy cię z samym sercem twojego istnienia. W głębi ciebie jest miejsce nienaruszonego spokoju, czystej świadomości. Poczuj, jak zanurzasz się w tę wewnętrzną ciszę. Z każdym wdechem zanurzasz się głębiej i głębiej i coraz głębiej. A z każdym wydechem rozszerzaj to poczucie spokoju na całe swoje ciało, na każdą jego część, od czubków palców stóp po czubek głowy. Poczuj, jak twoje ciało staje się lekkie, a jednocześnie mocno zakorzenione. A teraz wyobraź sobie, że ten kosmiczny oddech rozciąga się poza granice twojego ciała. Z każdym wdechem poczuj, jak wchłaniasz energię otaczającej cię przestrzeni, powietrza, roślin, zwierząt, innych ludzi. A z każdym wydechem rozprzestrzeniaj swoje światło, swoją miłość, swoją obecność na cały świat wokół ciebie. Poczuj, jak stapiają się granice między tobą a tym, co zewnętrzne. Poczuj, że jesteś częścią całości. Jesteś połączony z każdym drzewem, każdą kroplą deszczu, każdą gwiazdą na nocnym niebie. Jesteś wszechświatem, oddychającym przez ciebie.
Pozwól sobie na to głębokie poczucie jedności i błagości. A oddech jest twoim portalem do tego nieskończonego połączenia. Poczuj, jak twoje ciało jest zrelaksowane, twój umysł spokojny, a twoja dusza rozbrzmiewa w harmonii z rytmem kosmosu. Gdy będziesz gotów, powoli wróć do świadomości pomieszczenia. Porusz delikatnie palcami u rąk i u nóg. Weź głęboki, odżywczy wdech. Wdech, przytrzymaj i powolny oddech. Jeszcze raz powtórz te ćwiczenie. Wdech, przytrzymaj i wypuść całe powietrze. Teraz możesz otworzyć powoli oczy. Wnieść, poczuj poczucie spokoju i połączenia do naszego życia. Pamiętaj, że oddech jest zawsze dostępny, by przypomnieć Ci o Twojej prawdziwej naturze i Twojej nierozerwalnej więzi z całym istnieniem. Dziękuję Ci, że poświęciłeś ten czas sobie i wszechświatu. Kiedy będziesz czuć się samotny, pamiętaj, że cały wszechświat jest tu z Tobą, a Ty jesteś jego częścią. Powracaj do tej medytacji, kiedy będziesz tego potrzebować. Dziękuję Ci. Namaste. Niech ten spokój prowadzi Cię przez cały dzień.